O, wreszcie wstał nowy dzień. Pójdźmy na balkon sprawdzić, jak tam nasze roślinki, czy podlane. Nie ma roślinek. A to co? Ło, co to jest? A, racja, zapomniałem, że odcinek nagrywamy. Witam widzowie w kolejnym odcinku z Minecraft na modach. W dzisiejszym odcinku pokonamy bossa i także wykonamy jedną z prac Heraklesa, czyli pokonamy hydrę. Więc ja jestem Minizaur i zapraszam do odcinka. Dobrze, mamy tutaj obsydianową skrzynię i w niej znajduje się miecz i zbroja. Znajduje się też łuk, strzały i najważniejsze jajko hydry. Chwila. Jak ja stąd zejdę? A. Dobrze. Jestem. I moim zdaniem najlepiej i będzie też daleko od wioski zacząć walkę tam. Więc chodźmy tam. Widzowie, już jestem w tym miejscu. W ogóle jaki ładny kaktus. A, zniszczyłem go. I mamy rozgwiazdę. To jest rozgwiazda subskrybent. Rozgwiazda subskrybuje mnie. Dobrze. W ogóle jaka ładna palma. Okej. Zakładamy naszą zbroję. Łuk szykujemy. Wszystko naszykowane. Miecz mamy. I możemy zaczynać naszą walkę. Kurde. No. Wow! Tu chyba w głowy trzeba uderzać. Ej, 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 ej! Zieje na mnie ogniem. Cześć. O! Podpaliła mnie. Chwila, bo nie mam jedzenia. Widzimy się, jak już będę miał... Ała. Jedzenie. Widzowie, teraz nie będziemy lecieć tak dobrze, jak było wcześniej, że z tak złotych jabłek, tylko lecimy na mięsko. O kurde, a to co było? O!
Wow, wow. Nie, idź się. Znowu do wody wleciałem. Zabrałem hydrze już trochę życia. Została? No co, no co, no co? Wow! Wow! A! Uciekać! Dobra. Teraz już bez uciekania. Jemy mięsko i się bijemy. O kurde. No, no co, no co, no co? To jest tak dopracowane, że nawet jest animacja śliny przy... O kurde. Ale mnie dziabnęła! No szybko jeść, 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 jeść. O kurde. Ej, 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 ej. Chodź tu, tu. O nie, o nie. Jeść, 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 jeść. Jest! O. Co to jest? Głowa hydry odpadła. Hydra trafi. Trofeum hydry. Głowa hydry jest, ale fajnie. Mamy jeszcze mięso z hydry. Ale nic nam to większego nie daje. Ale podejrzewam, że inni czekali na dłuższy film. Więc ja mam to w planach. Mam w planach dłuższy film. W sensie ten będzie dłuższy, bo będę walczyć z kilkoma hydrami naraz, póki po prostu nie zginę. Niestety okazało się, że nie mogę zginąć, więc za cel obrałem sobie pokonanie 4 hydry z rzędu, ale będę do tego dochodzić stopniowo, a jak umrę, to cała seria się kończy, więc przepraszam za mój błąd. Więc widzimy się, jak będę na kolejnym levelu. Widzowie, mam dwa jajka hydry i zaczęła się mgła, więc może postarać się być ciekawe. O, jeszcze jedna. Wow! Ale lagi!
O kurde. O nie, to nie będzie. Aj! Wow. Trzeba do nich jakoś podejść. Masakrujemy. A co to? Głowa wybuchła. Wow. Kurde, jest. Oj. Co to jest? Nie! Tej hydrze od miasta! Jest! Nie żyje? Dobra. Gdzie jest tamta? Tam jest hydra. Atakujemy. Oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra. Wow. Jest. Dobra. Dwie hydry pokonane. Teraz czas na trzy hydry. Widzowie, mamy już trzy jajka hydry. Jeśli mi przez to nie wybuchnie komputer, to jestem zdziwiony. O! Dobra. Nie wybuch, nie wybuch. Jest dobrze. Kurde. Dobra. Nie. Nie, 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 nie. Idź sobie. Kurde. Nie mogę. O! Oj. Idź sobie. Ale mnie ugryzła. Uciekać. Ła. Jest. Pierwsza hydra nie żyje. Cześć.
O nie. Co jest? Oj, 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 mogłem na siebie nie zwracać uwagi. Wow. Jest. Druga hydra pokonana. Teraz trzeba znaleźć trzecią. Gdzie jest trzecia? Nie ma trzeciej. Szukać nie musiałem, bo tylko się popatrzyłem i zauważyłem coś niebieskiego. I się okazało, że to hydra. Dobra. Z tą hydrą będzie ciężko, bo muszę ją pokonać pod wodą. O nie, o nie, o nie. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Wow, spokojnie, hydra. Jest. O nie, o nie, nic nie widzę. Gdzie jest wyjście? Ja się topię, halo. O tam, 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 tam. O. Expik zawsze się przyda. Jest tu jeszcze trochę expika? Nie ma, ale jest takie coś. Dobra. No to wychodzimy. Okej. Widzowie, teraz się udało. I teraz będą 4 hydry i na tym będziemy kończyć odcinek. Mamy 4 jajka hydry. I teraz spawnujemy. Wow! O kurde. No to teraz się zaczyna zabawa. O! O nie! Dobra, na pewno dłużej się ją zabija. Chodź tu. Dobra, pierwsza hydra pokonana. O! Ała!
Dobra. Wow! I przy tym, gdzie muszę pokonać 4 hydry, już nie mogę używać wody. Dzień dobry, to znowu ja i jeśli chciałbyś się dowiedzieć, co było dalej, bardzo bym cię prosił, zostaw subskrypcję, łapkę w górę, bo mnie to zachęci do dalszego działania. A ja zapraszam dalej do oglądania. Okej. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. O nie. Jest! Hydra pokonana. Szybko. Idziemy dalej. O, dobra. Tam jest kolejna. Oj, wpadłem gdzieś. Dobra, biegniemy na tę hydrę. Cześć. Jak się masz? Wow. Wow, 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 wow. Masz, siedź. Hop. Wow. A nie, nie mogę używać wody do gaszenia się. A ja się przecież nie gaszę. Tylko jakby się wydostać bez używania... Jest! Wody. Cześć! Muszę was łukiem dobić. Wow. Albo sami się dobijecie. Jest! Widzowie, hydra numer 3 pokonana. Teraz... O nie, noc. Teraz trzeba tylko znaleźć hydrę numer 4. Ja znalazłem hydrę. Tylko że ona jak zwykle jest w wodzie. I muszę z nią właśnie walczyć łukiem. Nie, nie.
O nie. Utknąłem. Co nie? Co ja mam robić? Ja umrę. O nie, lawa, lawa, lawa. Muszę to... Szybko, ja chcę do wody, ja chcę do wody, ale nie mogę. Nie, hydra! Nie ułatwiasz mi! Widzowie, ten challenge można uznać za zaliczony i widzimy się w następnym filmie. Ja byłem Minizaur i się z wami żegnam. Pa, pa!